Witajcie widzowie, jestem KACPI sto dwadzieścia pięć P i witajcie w nowej serii na moim kanale, gdzie będę, gdzie będę recenzjował dla Was modele w skali jeden czterdzieści trzy i nie tylko. Oraz będę Wam pokazywał różne modele z różnych serii lub z innych firm. Jak i jak to będzie się składać? Najpierw, najpierw przedstawię Wam historię i parametry danego samochodu oraz, oraz resztę zajmiemy się samym modelem. Oraz życzę miłego oglądania. Bohaterem dzisiejszego odcinka będzie Moskwicz dwadzieścia jeden czterdzieści jeden, tak zwany Aleko. <clears throat> Historia tego samochodu sięga tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku. Wtedy model A Z L K zaprezentował model dwadzieścia jeden czterdzieści jeden, który był poprzednikiem modelu dwadzieścia jeden czterdzieści, która była konstrukcją z siedemdziesiątego szóstego roku. Rosjanie nie za-, robili nowe para-, parametry i chcieli dokopać sio-, siostrze, nie bójmy się tego słowa, siostrze Togliatti Ładzie Samarze, która, która na swoje czasy była, była bardziej nowoczesna. Długość samochodu to, to około cztery tysiące trzysta pięćdziesiąt milimetrów, szerokość to około tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt milimetrów, wysokość to około tysiąca czterystu milimetrów, rozstaw osi to około dwa tysiące osiemset milimetrów, szerokość tylnej kanapy to około tysiąc trzysta czterdzieści milimetrów, masa własna to, to od tysiąca siedemdziesięciu do tysiąca osiemdziesięciu kilogramów. Ro-, ro-, rozpęd od zera do setki w pie-, piętnaście i pół sekundy. A z, po-, z początku lat tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt sześć osiemdziesiąt siedem samochód był mniej produkowany, a seryjna produkcja ruszyła pełną parą dziewiątego lipca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku. I ten, i ten samochód był w takim kształcie, jakim jest teraz, był produkowany do dziewięćdziesiątego czwartego roku. I w tym samym roku by, został wypuszczony mo-, został wypuszczona jego modernizacja Światagor. Posiadał no, nowszy, nowszy silnik, w szczególności ten sam, jeden sześć o mocy siedemdziesięciu sześciu koni mechanicznych.
Ten samochód posiadał parę smaków silnikowych, między innymi silnik jeden cztery o mocy siedemdziesięciu dwóch koni, silnik, silnik jeden sześć wspomniany, wspomniany parę sekund temu o mocy siedemdziesięciu sześciu koni ora, oraz, uwaga, nowszy model, silnik z Forda, silnik jeden siedem o mocy sześćdziesięciu koni mechanicznych. Wcześniej silniki posiad-, były, były z Waza dwadzieścia jeden zero sześć, tak zwanej sześciorki. Później w latach dziewięćdziesiątych samochód zaczynał się rzadziej sprzedawać, a jego seryjną, a jego seryjną produkcję zakończono w dwa tysiące pierwszym roku z powodu, z powodu, do, z powodu stanu kryzysowego w Rosji. Ok, czas przejść do omawiania modelu. Ok, czas przejść do omawiania modelu. Ten model pochodzi z serii kultowe auta P R L u, dokładnie jest to numer sześćdziesiąty siódmy oraz pojawił się, się taki sam w, ty, w tym, w tymże w kolorze kremowym z rosyjskiej serii Autolegendy S S S R. I tutaj mogę dostrzec unoszącą się wycieraczkę. W dodatku szkoda, że to nie jest na dole. Mo-, można w niej tutaj łatwo włożyć całą strzałeczkę. Tutaj charakterystyczne wcięcia tych kół ora-, oraz, te, oraz bez tego kołpaka. I takie samochody się sprzedawały na początku osiemdziesiątego szóstego roku. Przejdziemy dalej. Tutaj, tutaj, tutaj jest wcięcie. O tu, o tak. Taki mniej więcej zaokrąglony trójkąt. Tutaj uniesiony zderzak. Wiel-, większy prześwit na koła. Tu, tutaj, tutaj powoli schodzi lakier. Trochę szkoda. I tutaj też jest wielki prześwit z tyłu. Też na koła. Oraz, oraz taki wcięty zderzak. Teraz sobie przejdziemy na tył. Jeżeli chodzi o ten model, to jest wersja eksportowa, bez wycieraczki. I tutaj, i tutaj parę możemy dostrzec, dostrzec różnic pomiędzy wersją y, taką na rynek wewnętrzny, pomiędzy eksportową. I tutaj, nie pi-, i tutaj zamiast tego nie piszę tu Moskwicz po rosyjsku, tylko Alieko. Yy, I tutaj w wersji wewnętrznej nie, nie jest napisane dwadzieścia jeden czterdzieści jeden, tylko nie było tu nic. A w wersji eksportowej jest dwadzieścia jeden czterdzieści jeden S, bo, bo jest to z najmocniejszym silnikiem.
Teraz przejdziemy do tylnych lamp. Yy, tutaj taka, tutaj taki pomarańczowy, tutaj taki bardziej prostokącik. Yy, yy, o taka bardziej półreszta yy, była, yy, była częścią kierunkowskazu. Yy, ta, yy, ta część i ta górna była, była na, na światła stopu. Ora, oraz taki malutki kwadracik yy, była, yy, były, były na lampy cofania. Sobie teraz obrócimy. Tutaj ładnie wkomponowany wlew paliwa. I, tu, i tutaj prawdopodobnie miały być tutaj kratki wlotu powietrza. Tu, tutaj, tutaj jest szyba jak w oryginalnym modelu. Tu, i tutaj, tutaj są pomalowane no, klamki oraz wejście na zamek. Także pomalowane są kierunkowskazy. Teraz sobie zobaczymy o tak. Tutaj w miejscu z tyłu możemy sobie zobaczyć, jest koło zapasowe.
Зачем ты каждый день,
Tutaj jest reszta, reszta podwozia samochodu oraz ruszający się zderzak, niestety.
похоже, дел других не знаешь, за мною следуешь, как
I, tu, i tutaj bardziej jest tak bardziej na chamsko wycięte, bo widać tutaj o.
и в полдень ты не исчезаешь, и по ночам тревожишь дом,
O tutaj gołym okiem widać yy, takie szparki małe.
поскольку словно привиденье ты ходишь под моим окном, ты ходишь под моим окном, печальной тенью, тенью,
Prawdopodobnie to było powycinane yy, z niewiadomych przyczyn. Jeszcze wróćmy sobie naprzód. Yy, tutaj oryginalne lampy, yy, jak yy, znaczy lusterka.
и раз, и два, и три, и пять
Yy, tu mamy lampy zaokrąglone yy, bar yy, i wyglądał bardziej nowocześnie od Samary oraz rejestrację L S D sześć dziewięć dziewięć sześć.
тебе устала повторять одно и то же говорить, чтоб перестал за мной ходить.
I cóż bym wam jeszcze o nim powiedział. Ten samochód w Polsce nie był sprzedawany w latach dziewięćdziesiątych, bo, no bo bardziej ludzie nie chcieli, bardziej woli, woleli, woleli kupować Tawrię i Samary, bo były, bo były dużo lepsze od tego samochodu.
Но одного не понимаешь, за мной следуя как тень,
I, i, te, i tego samochodu nie można spotkać w Polsce, bo, to, bo ten samochód jest białym krukiem, i, a jedynie nie można go znaleźć na wschodzie, na Ukrainie, na Ukrainie, w Rosji bądź w Białorusi.
ты только время зря теряешь. Пойми, что в жизни никогда
Można go takiego znaleźć. Ale nie model, tylko w realu.
уже не изменю я мнение.
I myślę, że to był koniec yy, omawianego modelu.
Ты будешь для меня всегда, ты будешь для меня всегда лишь только тенью, тенью, тенью.
Yy, w następnym odcinku będzie Żuk A zero pięć. Jeżeli wam się film spodobał, zostaw, zostaw suba yy, oraz łapeczkę w górkę.
И раз, и два, и три, и пять тебе устала повторять.
Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć.